Za górami i lasami był tam mały domek z patyków i cegieł. Że tak był z cegieł, a tam były z patyków. I mieszkali na wsi. I dookoła były pokrzywy. Ale przy drzwiach było pusto, bez pokrzyw.
Szedł diabeł przez piekło, o do licha, jak tu ciepło. Wszystkie diabły pozdychały, tylko jeden został mały. Scena pierwsza, chudy diabeł.
Ale mi jest źle.
Nikt tu się nie kłóci i ja jestem bardzo głodny i chudy i w ogóle mieszczę się tak za piecem.
I wyprowadzam się.
Scena druga,
Diabeł i baba.
Cześć, diable, coś ty taki chudy. W tym domu się nikt nie kłóci.
Tak mnie boli brzuch z głodu. I się stąd wynoszę.
Jak chcesz, to ci pomogę.
Dam ci 3 sztabki złota.
A czy masz jakieś wesele?
Tak.
A masz pieniądze na to wesele?
No nie.
To my ci zapłacimy, ale ty musisz nam coś pomóc. Coś za coś.
Ja niech pomyślę. Suknię.
Jakiś prezent.
Welon. Tak. Zgadzam się. Zgadzam się.
Teraz powiem ci tajny plan
naszego działania.
Scena trzecia.
Baba i gospodyni.
Gospodynia sobie mieszkała, miała męża Edzia
I mi się bardzo dobrze razem
i się bardzo dobrze się żyli. Pewnego dnia baba, zła baba, przyszła do gospodyni.
I powiedziała, że może im się żyć lepiej, jeśli zetnie 3 włoski z brody mężowi, jak będzie spał, tak żeby nie zauważył. Zosia powiedziała:
Dobra, zetnę te mu 3 włoski. No to Aloha, Zosia.
I rozeszli się.
Scena czwarta, baba i gospodarz.
Jednego dnia gospodarz orał pole i przyszła do niego baba i powiedziała mu, że w małym domu za lasem, gdzie są pokrzywy dookoła, tylko nie ma przy wejściu, że gospodyni chce zabić gospodarza. A gospodarz mówi, że to jego dom i że bardzo dobrze im się żyje razem, nie kłócą się. A baba mu mówi, że ma być czujny w nocy, jak będzie szedł spać, to sam się przekona. I podziękował babie, a ona poszła dalej. Scena piąta, gospodyni i chłop. I jak chłop wrócił do domu i udawał, że spał, ale cały czas podglądał jednym okiem. Gospodyni przyszła i wzięła nożyczki z szuflady, przyszła i obcięła gospodarzowi te trzy włosy. A gospodarz stał i był bardzo, bardzo zły. Zaczął bić gospodyni i na nią krzyczeć. Scena szósta. Zły chłop i gruby diabeł. Diabeł wyskoczył za pieca i był bardzo szczęśliwy, bo w końcu się najadł i udało mu się ich skłócić.
Spadła mucha z pieca, wybiła se zęby. Hej, spadła mucha z pieca, wybiła se zęby. I przystawił jej pan doktor pijawki do gęby. I przystawił jej pan doktor pijawki do gęby. Hej, spadła mucha z pieca, wybiła se zęby. Hej, spadła mucha z pieca, wybiła se zęby. I przystawił jej pan doktor pijawki do gęby. I przystawił jej pan doktor pijawki do gęby.